Następny dzień. Właśnie wyruszyłem od swoich poprzednich hostów. To był dziwny nocleg. Opowiem wam trochę o tym, ale coś mi tam nie grało. Ogólnie tylko jedna osoba znała angielski i reszta posługiwała się japońskim, będąc w przekonaniu, że nic nie rozumiem, a trochę rozumiem. I jestem prawie że pewien, że część osób była wybitnie <laughs> niezadowolona z faktu, że się pojawiłem w tym domu, bo nic o tym nie wiedziała. A jak to Japończycy, oni czują się zobowiązani, żeby być do tego przygotowani i tak dalej. Ale z drugiej strony zostałem zaproszony przez właścicielkę domu, więc to tak trochę... A swoją drogą tutaj w górach, to co widzicie tam po prawej, to jest składzik na śmieci. Oczywiście posegregowane. No i jesteśmy w Atami. Zjechałem z gór i jedno jest pewne, nie ma szans wracać tą samą drogą. Te zjazdy, które dzisiaj robiłem, nie wiem, to z dwadzieścia do trzydziestu procent miały. Samochody musiały na jedynce wjeżdżać na to. Muszę wracać przez inne miasto. Ładnie tu jest, ale jak się wjedzie w środek miasta, to jest brzydko. Takie... Chyba to jest właśnie ta japońska wieś. To, co Japończycy mówią, że już jest wieś. U nas wieś to oczywiście pola uprawne i ogromne przestrzenie, a tutaj wieś to no takie małe miasteczko. To jeszcze się broni, bo ma bardzo dużo gorących źródeł, więc jest częściowo turystyczne. I widać, że jest dość zadbane w miejscach, które mają być zadbane. Właściwie to o tym nie wspominałem, ale podczas pobytu w Atami przeszedł tajfun. Dość mocny do tego. Za oknem praktycznie nic nie było widać, bo była ściana wody. Nic też nie nagrywałem ze względu na gospodarzy. Ważne jest jednak to, że tajfuny, o ile nie są tymi legendarnymi, wychodzącymi poza każdą skalę, niewiele robią. Japonia ma kilkanaście tajfunów rocznie i wszyscy wiedzą, jak się do nich przygotować. Japończycy traktują tajfuny jak zapowiedź większych opadów, z wyjątkiem tych terenów, gdzie wiadome jest, że rzeki mogą wylać i jest zagrożenie obsuwiskiem. Te za to występują głównie w okresach tsuyu na południu Japonii, kiedy opady trwają non-stop przez tydzień i na dobitkę uderza tajfun. Tym razem jesteśmy w centrum Japonii. Opady w miesiącu były umiarkowane i z tajfunów właściwie gospodarze cieszyli się, bo przyszedł przecież w nocy i następnego dnia pogoda na pewno będzie ładna. I mówiąc ładna, mam na myśli pełne słońce, świeże powietrze, mieniące się asfalty i jakieś pięćdziesiąt stopni Celsjusza bijące od podłoża. Klimat subtropikalny pełną gębą. Bez dwóch litrów wody na godzinę się nie obejdzie.
Ja również cieszyłem się z dobrej pogody, bo miałem plan dostać się do Yokohamy jakieś osiemdziesiąt kilometrów dalej. Trasa z Atami była malownicza, ale dosyć ciężka z powodu mocnego ruchu samochodów, braku poboczy i ciągłych podjazdów. Połowa drogi to trasa zbudowana na zboczu masywu górskiego, więc miejsca nie ma za wiele. Widać również sporo zabudowań turystycznych. Mimo to sami zapewne widzicie, że takie trasy można mieć codziennie. Właściwie dla takich widoków jedzie się rowerem przez Japonię. Przed Yokohamą zaczęły się też gęste tereny miejskie, więc druga część trasy była już mniej przyjemna dla roweru.
trzydzieści kilometrów do Yokohamy. Zaczynają się miasta całkiem spore. I już się nie skończą. <laughs> Yokohama płynnie przechodzi w Tokio. Powoli zmieniamy tryb zwiedzania, bo co chwilę pokazuje się jakieś fajne miejsce, które trzeba zobaczyć. Dobra, czas na opowieść o tym, co się wydarzyło u mojego ostatniego hosta. Bardzo, bardzo fajnej młodej kobiety, która sobie mieszka ze swoim chłopakiem oraz jeszcze współlokatorką. Tak jest cały dom zbudowany, że właściwie nikt nikomu nie przeszkadza. I pogadaliśmy z jakieś dwie godziny, po czym musiała wyjść na godzinę, bo była umówiona razem ze swoim chłopakiem na tradycyjne układanie kamieni. Próbowała mi wytłumaczyć dokładnie, o co chodzi. To jest forma medytacji i forma tworzenia pewnych kręgów kamieni. No taka ciekawostka dla zabawy. piętnaście minut później do domu przyszedł jej chłopak, czyli nie spotkali się razem, w ogóle się nie skomunikowali. On nie mówi nic po angielsku i był zadziwiony, że znajduje się w jego domu, ale też przyszła współlokatorka, która trochę mówi po angielsku i z nią się dogadałem. Ona była w niebo wzięta, że ma gościa i w ogóle chciała się jak najwięcej dopytywać, a ten chłopak ewidentnie nie był zadowolony z tego faktu, że tam jestem. Był przekonany, że nie rozumiem nic japońskiego, więc wielokrotnie mówił, że tak być nie może, że ktoś przychodzi, a on o tym nie wie. Trochę głupia sytuacja i chyba bardzo głupio mu się zrobiło, jak kilka razy na pytania po japońsku od współlokatorki odpowiadałem po angielsku i zorientował się, że chyba trochę rozumiem i bardzo <laughs> możliwe, że zrozumiałem, o czym wcześniej mówił, i nagle zaczął mnie unikać. Nieprzyjemna sytuacja, takich sytuacji nie powinno być, gdybym wiedział, to bym w ogóle tam się nie pojawił. No ale jak już byłem rozłożony i lada chwila miała przyjść ta właścicielka, która mnie tam zaprosiła, no to już poczekałem. Późnym wieczorem, gdy się zapytałem, gdzie właściwie mam się rozłożyć, bo w Japonii zazwyczaj nie ma łóżek, a nawet jak są, no to nie dla gości, więc trzeba rozłożyć futon. Zapytałem się, gdzie mam rozłożyć. I wtedy reakcja była bardzo dziwna właścicielki. Była czymś poddenerwowana i próbowała mi wytłumaczyć, dlaczego jest poddenerwowana. Normalnie w tym pokoju śpi jej chłopak, ale dzisiaj jest wyjątkowo wrażliwy. Krótko mówiąc, jest wkur... na to, że się pojawiłem, bo jest zmęczony. Ona mu coś powiedziała, że dlaczego się w końcu z nią nie spotkał, bo ją olał. Krótko mówiąc, byli razem umówieni, a on nawet nie odbierał telefonu, po prostu to olał i powiedział, że był zmęczony, więc tego nie zrobił. To jest druga też historia. To nie jest pierwszy raz.
Praktycznie od każdego. Od każdego, z kim się spotykam, i mówię też tu o Japończykach, słyszę historię typu, że Japończyk przez pięć dni z rzędu mówi, że gdzieś będzie, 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 a ostatniego dnia po prostu dzwoni i mówi, nie będzie. I osoby, które na to się wkurzają, jeżeli ktoś was oleje, a wy mu to wypomnicie, to wszyscy wypomną to wam. W Japonii się nie wypomina rzeczy, po prostu się akceptuje stan. Jeżeli z pewnych powodów stwierdziliście, że Japończycy są bardzo przykładni i jeżeli powiedzą, że coś zrobią, to to zrobią, to nie, tak nie jest. To jest nadinterpretacja wielu innych po- bardzo pozytywnych cech Japończyków, które zdecydowanie posiadają. Przyznam, że jestem zadziwiony, że faktycznie z każdym, z kim się spotkałem, słyszałem o takiej historii. Ale wracając do tematu, nie wiem, czy zwróciliście na to uwagę, chłopak śpi w tym pokoju. Chłopak nie śpi w pokoju właścicielki mieszkania. Oni są razem. Para, która mieszka razem, nie śpi razem. No prawdopodobnie czasem śpi, jak jest okazja, albo nie ma współlokatorki. Tutaj normalne jest to, że póki jeszcze nie ma małżeństwa i rodziny, te osoby śpią w oddzielnych pokojach. I znowu jest to generalizacja, nie wszyscy. To taka ciekawostka a propos odległości między Japończykami. Do końca nie wiem, dlaczego, dlaczego tak roztrzęsiona była ta dziewczyna. Prawdopodobnie dlatego, że wstydziła się opowiedzieć o tym wszystkim. Głupio wyszło, ponieważ mi było głupio z powodu tej całej sytuacji. Nie wiedziała właściwie, jak to wytłumaczyć, bo podróżowała bardzo dużo po Europie i doskonale wiedziała, że to brzmi dla mnie dziwnie. A trzy, że to mniej więcej oznaczało, że ten Japończyk, ponieważ nie znał angielskiego, stwierdził, że o, pojawił się jakiś dziwny gajdzin w moim domu, który nie mówi po japońsku, nie będę obok kogoś takiego spał. A salon był duży, więc tam mogłoby spać sześć osób, <laughs> więc nie było żadnego problemu, żeby rozłożył swój futon obok i poszedł spać. On po prostu nie chciał spać w tym samym pomieszczeniu, co jakiś obcy gajdżin. Mówię tutaj po prostu o rasizmie, który występuje w dużych ilościach. Taki w Japonii, jak i w Polsce. <laughs> Mam jeszcze dziesięć kilometrów do Yokohamy, a już podróżowanie jest problemem. Na większość ulic nie można wjechać rowerem, bo jest zakaz i przejazdy są górą, a raczej przejścia. I trzeba wprowadzać i sprowadzać rower. No przez duże miasta ciężko jeździć rowerem.
Yokohama to niezwykle ciekawe miasto, którego za dużo niestety nie zwiedziłem. Miasto cierpi turystycznie z powodu sąsiedztwa z Tokio, które ma do zaoferowania najwięcej i przyciąga większość uwagi zagranicznych podróżnych. A to właśnie Yokohama była kolebką amerykanizacji Japonii. Drugie największe miasto Japonii i największy kompleks portowy. Był w dziewiętnastym wieku jedynym miejscem przeznaczonym do handlu z obcokrajowcami. W erze Meiji Yokohama była głównym ośrodkiem handlowym z Wyspami Brytyjskimi, a podczas okupacji Japonii po drugiej wojnie światowej ze Stanami Zjednoczonymi.
Można by rzec, że amerykanizacja Japonii odbywała się poprzez Yokohamę. I to widać w tym mieście. Zabudowa europejsko-kolonialna, biurowce na modłę amerykańską, centra handlowe o podejrzanie dużych ulicach. Co chwila jakaś ambasada. Do tego cała Yokohama jest położona na bardzo górzystych terenach, więc na mapie widać, że jest praktycznie podziurawiona wzniesieniami nie nadającymi się do zabudowy. Nie muszę chyba opisywać, jak bardzo nieprzyjemne jest to dla transportu rowerowego. W mieście jest dużo mostów i kanałów, nawet jak na standardy japońskie. Poza tym to miasto w wielu miejscach jest po prostu przepiękne.
No i jestem w Yokohamie. Nie jest duża, ma kilka centrów. Jestem w głównym centrum Nishi Ward. Nie wiem, jak oni to wymawiają. Ward? Ward? Nie mam pojęcia. Jest ładnie, jest dużo budynków takich po prostu ogromnych. Dużo dziwnych rzeczy, dziwnych budowli. Fajnie, można tutaj chodzić i zwiedzać, ale to wszystko się wydaje takie zbudowane na pokaz. A w Japonii są najfajniejsze te miejsca, które nie są zbudowane na pokaz. Centrum Yokohamy, jesteśmy gdzieś przy boiskach szkolnych. Jest po dziewiętnastej, więc większość zajęć szkolnych właśnie się kończy. Tutaj całe drużyny baseballowe kończą. Po drugiej stronie jest siedem boisk do tenisa. I właśnie czyszczą te boiska. Oczywiście uczniowie. Zresztą jak widzę, to boisko od baseballa też właśnie wyklepują. Jednak nie miałem racji. Oni wcale nie sprzątali boiska po meczu, tylko przed treningiem. W tej chwili dopiero wszystko się zaczęło. Jest dwudziesta dwadzieścia w tej chwili. Jest normalny środek tygodnia. Wylądowałem w domu u pewnej bardzo ciekawej osoby w Yokohamie, ale jeszcze tej osoby nie spotkałem. No, to się rzadko zdarza w Polsce, ale tutaj jest to normalne. Pod tytułem: bardzo cię przepraszam, ale jestem zapracowana, więc muszę wrócić o wiele później. Zostawiłam klucz pod wycieraczką, wejdź i rozgość się. Tutaj ufa się ludziom. Chciałbym, żeby u nas tak było.